Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj miało być naprawdę, miał być fajny odcinek, e, miał być fajne S B C o fajną paczkę, ale co zrobiło E A Sports? Wydało paczkę z Totsem Deluxe, gdzie mamy do trafienia piłkarza z Premier League, Serie A, Bundesligi, Ligę lub La Ligi, także zamiast zrobić S B C o Team of the Season Ultimate, zrobili takie coś, także nie ukrywam, że jest to troszeczkę... Troszeczkę się zawiodłem, chyba że dodadzą S B C o Totsa jutro, czyli w środę, bo kiedy ja nagrywam jest wtorek, także no zobaczymy. W każdym razie witam was w tym odcineczku. Dzisiaj trafiamy Totsa właśnie z jednej z tych lig, także zostawcie koniecznie łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami, jeszcze raz. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale i zabieramy się do robienia Team of the Season Deluxe. Deluxe, nie wiem, co, nie wiem co jest Deluxe w tym S B C tak naprawdę, ale może nie mieli pomysłu na nazwę, nie wiem. W każdym razie, jakiego Totsa sobie możemy przepalić? Myślę, że na spokojnie taki Marquinhos może być przepalony, bo nie będę go używał. Także ja was nie będę zanudzał robieniem tego S B C i widzimy się, jak będzie to gotowe, także dajcie mi chwileczkę. Także moi drodzy, wszystko jest gotowe, osiemdziesiąt trzy ratingu, sześćdziesiąt cztery zgrania. Myślę, że te karty na spokojnie możemy przepalić. Wydałem tak naprawdę tylko z maksymalnie pięć tysięcy monet na to S B C, więc teoretycznie powinno być warto, ale jak dobrze wiecie, różnie bywa z tym S B C, no, zwłaszcza u mnie. Ja z tych S B C, z tego co pamiętam, nic fajnego nie trafiłem, ale to się może zmienić właśnie teraz. Także słuchajcie, no pięć lig razem jest no dużo, dużo zawodników do trafienia, no nie chcę mi się liczyć dokładnie ilu, ale jest naprawdę duża ilość zawodników. Także słuchajcie, Liga Francuska, brazylijska flaga, lewe skrzydło lub napastnik z Ligi Francuskiej, Francuz, Ben Yedder albo Mbappe. Także, moi drodzy, paczuszka się właśnie otwiera i spójrzmy, czy było warto wydać te potężne pięć tysięcy monet na tę paczkę. Zobaczmy, żeby to był jakiś naprawdę fajna, grywalna karta. Zobaczmy, jaka to będzie flaga. To jest najważniejsze, to jest flaga Brazylii. To będzie lewe skrzydło, prawda? To nie, to nie, oj, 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 oj. Znaczy powiem tak, ratingowo jak najbardziej, dziewięćdziesiąt siedem overalla, słuchajcie, to jest... Próbuję znaleźć pozytywy z tego S B C, tak naprawdę. Próbuję znaleźć jakikolwiek pozytyw z tego S B C i nie mogę znaleźć, bo nie będzie już żadnego S B C chyba o, o żadnego Totsa, więc no mogło być lepiej chyba. Aczkolwiek wiem, że mo-, mogłem trafić jakiegoś Rajkowicia, tak? Mogłem trafić jakiegoś Hendersona na przykład. To jest, to jest, to jest również możliwe, ale karta dziewięć siedem, pięć K za Alissona, wydaje mi się, że dobry deal. Także nic, moi drodzy, no wtorek kończymy na trafieniu Alissona, który, który nie jest złym trafem. No, teoretycznie nie jest złym trafem, aczkolwiek no nie będę go używał w moim składzie niestety. Chociaż mógłbym tak naprawdę. Ale chyba tylko nie... Chociaż może? No nie wiem, zobaczymy. Wtorkowy Alvin się odmeldowuje, także widzimy się albo jutro, czyli w środę może wyjdzie jakieś S B C, zobaczymy. Albo w czwartek, kiedy właśnie będą nagrody za G jeden, także... Papa. Środa, godzina dziewiętnasta, moi drodzy, co znaczy, że wyszło nowe S B C. Chyba mam taką nadzieję, że jej dodało coś nowego, że to będzie coś, coś ciekawego, coś świeżego.
Mhm. Zamiast zrobić jedno S B C o Totsa Ultimate, zrobiliście dwa razy S B C o gwarancji Team of the Season Deluxe. I pewnie myślicie, że zrobię to S B C drugi raz. No i dobrze myślicie. Tak więc, moi drodzy, kolejne S B C Deluxe zrobione. Wiem, że mogło wyjść pewnie taniej, ale szczerze na tym etapie FIFA już w ogóle mnie to nie interesuje. Przepalimy Alissona, którego trafiliśmy przed chwilą. Przepalmy te wszystkie karty, bo, bo czemu nie? Trafmy sobie jakiegoś Ben Yeddera, jakiegoś Mbappe, jakiegoś Ronaldo. Messiego bym już nie chciał, ale no, no coś fajnego mogło wypaść. No, wypadł ten Alisson, spoko, a to może być druga szansa na to, żeby trafić Ben Yeddera lub Mbappe lub Neymara. Także paczka się otwiera i spójrzmy. I po prostu spójrzmy, czy było warto wydać tym razem, wydałem więcej, bo około trzydzieści tysięcy, także spójrzmy, jaka będzie flaga, to jest najważniejsze. To będzie flaga Holandii, czyli to chyba nie będzie nikt dobry. Depay! Uuu, to jest Liga Francuska, dziewięćdziesiąt cztery. To jest grywalna karta, wam powiem. Ej, szczerze wam powiem, wydaje mi się, że było warto, w sensie nie wiem, ile on kosztuje, zaraz zobaczymy, ale generalnie, kurde, na ławeczkę, no taki Depay, ja jestem zadowolony. Jak najbardziej jestem zadowolony, bo ma on pięć sztuczek, co prawda niestety trzy słabszej, ale to nie szkodzi, e, no bo zobaczcie, kurde, jaki on ma staty, dziewięćdziesiąt dziewięć siły strzału, potężna karta, na pewno z ławeczki wejdzie strzał fałszem, dryk, to jest, to są najważniejsze cechy. Ile on by kosztował, to jest moje pytanie na dzisiaj, około trzysta tysięcy monet. Ej, szczerze, było warto, naprawdę było warto. Także co, no widzimy się jutro, będą nagrody za G jeden, w sensie widzimy się dzisiaj, tylko że dzisiaj jest środa, więc widzimy się w czwartek, tak, dokładnie. Także jutro jest czwartek, nagrody za Golda jeden, paczuszki, piki, także za chwilę się widzimy. Proszę Państwa, czwartek, godzina dziesiąta osiemnaście, także już mamy nagrody za fut Champions. Mam szczerą nadzieję, że wszystko jest na swoim miejscu, co oznacza, że odbieramy nagrody. Słuchajcie, odbieramy nagrody za Golda jedynkę. Oczywiście jedna z tych pięciu kart mogłaby, mogła, mogłaby wpaść, nie ukrywam, że mogłaby dzisiaj wpaść. Może oprócz Messiego, bo już jeden, jeden czerwony Messi starczy. Także, moi drodzy, zanim zaczniemy, oczywiście dajcie mi znać, co robicie w tych pikach, bo to jest okres, w którym warto się pochwalić, także piszcie oczywiście w komentarzu. Wybieramy paczki niewymienne, bo jak żeby inaczej, żeby trafić może jakiegoś, jakiegokolwiek totsa, naprawdę, jakiegokolwiek totsa. No i zobaczmy, zobaczmy, słuchajcie, czy warto było się męczyć, wbić w ostatnim meczu gol jedynkę. Wydaje mi się, że raczej nie było warto. Może to będzie ten historyczny moment, w którym wleci trzeci czerwony Messi, z którym nie wiem, co bym zrobił, ale nieważne. Dwa piki, dwie paczki ze stoka, pięćdziesiąt tysięcy monet, klasyczny zestawik za golda jedynkę i słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać, po prostu przejdźmy do pierwszego piku. Jest to Jordan Henderson. Szczerze, ja już, ja się, ja się już nie spodziewam niczego w tych pikach tak naprawdę. Ja już dostałem swoje i wiem, że w ostatnim piku nie będzie totalnie nic. Immobile i Henderson, którego już mam. <laughs> Także o tym mówię, słuchajcie, o tym mówię niestety. Ja już, ja już się wyczerpałem chyba w tej Fifie, więc no tak to wygląda. Kogo ja mam wziąć w ogóle? Więc wezmę Immobile i zrobię S B C o Totsa Rest of the World, bo niestety to już, to już, to już nie, to już nie te, nie te czasy niestety, nie te czasy.
Dobra, także jak sami widzicie, potężny skład został zrobiony, <laughs> bo dziewięć sześć Immobile i karty typu siedem siedem, siedem dziewięć, także no nic, no nie mówię, na te piki może za tydzień, bo jak dobrze wiecie, za tydzień również będą, to, będą piki z toców Ultimate, więc kto wie, może za tydzień po prostu ten tydzień nie był mój, ale kto wie, może z paczek coś siądzie, no zwykle jak nie siada mi nic z pików, to potem coś mi siada w paczkach, więc no miejmy nadzieję. Wśród tych dziewięciu paczek oprócz paczki z tocem będą jeszcze jakieś fajne niebieskie karty, także zacznijmy od oczywiście paczki za piętnaście, nie, nie zacznijmy, bo jeszcze muszę Immobile sobie tutaj ładnie schować. Zacznijmy od paczki za piętnaście tysięcy monet, liczmy na to, że, że wleci jakiś, jakiś tots, jakaś karta wysoko oceniona. Mamy ekrany w pierwszej paczce, słuchajcie, tak możemy zaczynać. To nie jest tots, ale to jest walkout, słuchajcie, to jest walkout z Francji S O, czyli to jest Laporte, nie, to nie jest Laporte, to jest, słuchajcie, Umtiti lub Lapo, y, Lenglet, słuchajcie, Lenglet osiem pięć, bardzo dobrze, bo to jest niestety paczka niesprzedawalna, aczkolwiek będzie się, przyda się na pewno do jakiegoś S B C, więc ja już, ja już, ja już jestem, ja już jestem jak najbardziej zadowolony. Słuchajcie, takie karty są, będą, będą potrzebne, bo jeszcze pewnie wyjdzie niejedno S B C, na które będę musiał wydać trochę pieniędzy, także liczmy na to, że będziemy mieli takie, no także, także tak, także tak, no. Dobra, także co, otwórzmy sobie tak w międzyczasie paczkę z piłkarzem Team of the Season rest, re, re, rest, reszty świata. E, może jakiś Orsic? Fajnie było, bo w sumie albo Jóźwiak, albo Orsic. Tyle chcę. Z Francji? Kto jest z Francji? No, o Jezu, jeszcze bramkarz. Dobra, idź. Idź sobie, idź w ogóle. Idź. Dobra, paczka za trzydzieści pięć tysięcy monet. Jedyne wymienne paczki to będą te za sto tysięcy, także proszę was. Ekrany chyba to są? Tak, są ekrany. Nie będzie Team of the Season, to będzie Man of the Match z Korei. To nie będzie na pewno Son niestety, bo to jest Hyundai. Kto to jest? Słuchajcie, z Korei. Lee Chung-yong. Tak, dokładnie, wspaniała karta. Myślę, że zasłużona jak najbardziej. Ktoś jeszcze może? Oprócz niego Casillas? Okej, może być. Pierwsza paczka za trzydzieści pięć ka najgorzej, ale za trafienia mnóstwo toców. Także co najmniej jeden, byłoby naprawdę, byłoby naprawdę fajnie, nie ma ekranów. Dobra. A jejku, jejku. No te nagrody dzisiaj coś, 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 coś niefajne się wydają, wiecie, bo coś, no nie, no nie idzie mi, chciałoby się powiedzieć. No dobra, dwie paczki za pięćdziesiąt tysięcy monet, w których co najmniej jeden walkout moglibyśmy ujrzeć, także są ekrany, bardzo dobrze. Niebieskie może? Nie. Czy to jest ikona? To chyba nie jest ikona, prawda? To jest ikona.
Otóż
Jezu, już myślałem, że to jest ikona przecież. Sergio Ramos, osiem dziewięć. Przyda się na pewno, ale szczerze te flary były już tak białe, że już byłem pewien, że to będzie jakiś Puyol albo Hierro. No ale okej, może być Ramos. Limit narzekania został wyczerpany u mnie. Jeszcze Lopez, także bardzo przyjemna paczka. No i dobra, ostatnia paczka niewymienna, w której liczymy cały czas na kartę niebieską, bo są do trafienia, są ekrany i nie ma walkoutu, także dupa. Brazylia, S N, czyli to będzie Lukas, Lukas, którego niedawno zrobiliśmy. Przyjemna karta, ale no z paczki raczej niezbyt mi się przyda. No dobra, także dwie wymienne paczki ostatnie w tym odcinku nam zostały. I co? No i liczymy na to, że Że coś się fajnego pojawi. Są ekrany. Już myślałem, że nie ma ekranów. Dobra, nie ma walkoutu, jejku, no. A żadnego, żeby, żeby żadnego totsa nie było, serio. To naprawdę aż dziwne. No bo kurde, no. Taki okres totsów i co? I nic? Dobra, ostatnia paczuszka na dzisiaj. I liczymy na, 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 na niebieskie flary. Także niebieskie flary! Nie ma walkoutu. Fabinho, karta osiem pięć, także... Ha, niezłe, niezłe nagrody, nie będę ukrywał, całkiem niezłe nagrody. A wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobało, jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Ja się z wami już żegnam, trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.